Sposób wywołać sytuację, żebym wiedział, że ja śnię? Bo najczęściej jest tak, że śnimy i nie wiem, że to jest sen.
Mhm. Tak.
Czasami tak się zdarza tylko. Więc ja rozumiem, że takim jednym z celów tych zajęć jest to, żeby jeżeli już zaczynamy śnić, że wbudzi się nas świadomość, że śnimy.
Mhm.
W jaki sposób to osiągnąć?
Tak. Jak wiesz, podświadomość jest nawykowa. To jest nasz umysł nawykowy, bo mamy umysł kreatywny, którego używamy niestety bardzo mało, około 5%.
Mhm. Tak.
95% przeważnie u przeciętnego człowieka to jest umysł nawykowy, czyli podświadomy.
Mhm.
Więc co zrobić? Jaki jest język podświadomości?
Obrazy?
Stworzyć nawyki.
Na tym sensie nawet nie wiem.
Więc jak to zrobić? Stworzymy różnego rodzaju nawyki w tym świecie tutaj na jawie i te nawyki, kiedy zasypiamy, one cały czas działają.
Mhm. No właśnie, co na jawie.
I to są nawyki, które są triggerami, które są przypominaczami nam tego, że jesteśmy we śnie.
Mhm. To jaki trik trzeba zrobić, jak za czym zasnę, żeby jak już zacznę śnić, żebym wiedział o śnie.
Tak. Najbardziej z popularnych takich właśnie nawyków jest metoda Castanedy. Nie wiem, czy czytałeś Don Juana, o Don Juanie, jego przygodach.
Mhm. No tak, ale wszystko pamiętam. Mhm.
Tak, on ma taką technikę patrzenia na dłonie. W ciągu dnia patrzysz na dłonie i pytasz siebie, czy ja śnię. Czyli już przyzwyczajasz podświadomość do zadawania pytania, czy to jest rzeczywistość, czy to jest sen.
Mhm.
I w momencie, kiedy śpisz i śnisz, to nagle ten nawyk ci się przypomina, czy ja śnię. Albo nagle ci dłonie pokazują się naprzeciwko ciebie. I wtedy patrzysz na to. I te dłonie w tym śnie wyglądają zupełnie inaczej niż w tej rzeczywistości na jawie, w tej 3D można powiedzieć. Tutaj są solidne. A kiedy patrzysz na nie we śnie, to nasz mózg nie ma takiej możliwości, żeby to odwzorować kilkakrotnie tak samo.
Mhm.
Więc jeżeli na chwilkę je schowamy i wyciągniemy, to one już wyglądają zupełnie inaczej. Czyli nasze dłonie się zmienią.
O, czyli w tym śnie trzeba wykonać taką czynność?
Można wykonać taką część, czy ja śnie, można z dwa razy na przykład.
Aha.
Czasami wystarczy raz i od razu już widzimy, że one się mienią, że znikają, że nie mamy jakichś palców, że mamy jakieś rękawiczki, albo że to są w ogóle racice <laughs> jakieś, albo zwierzęce jakieś odnogi.
Dobra.
Więc różne rzeczy tak.
Ze starego wcielenia jeszcze, może czasu ewolucji <laughs> gatunku ludzkiego, zwierzęcego okresu.
Musimy zwrócić uwagę na to, że nasza podświadomość i czynnik X ma świetne poczucie humoru, więc różne rzeczy się pokazują. I w ten sposób, wow, orientujemy się, to jest sen. Jest dużo różnych innych sposobów, żeby jeszcze ugruntować się w tym przekonaniu, że to jest sen, żeby na przykład przez przypadek, jak chcemy polecieć, nie wyskoczyć <laughs> przez okno, tak?
Mhm.
Czyli upewniamy się, że to jest sen.